Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Slown. To przestrzeń, w której dzielę się moimi odkryciami i inspiracjami oraz narzędziami, które wspierają w budowaniu spokoju i równowagi w codziennym życiu. Dziś skupimy się na temacie ważnym, niezwykłym. Porozmawiamy o szczęściu, a dokładniej mówiąc o hormonach szczęścia. Dzisiaj opowiem Wam, jakie mamy hormony szczęścia, jak one wpływają na nas i które bywają dla nas wyzwaniem w codziennym życiu. Brzmi tajemniczo, ale zaraz wszystko Ci wyjaśnię. Zacznę od tego, że niezwykle ważną sprawą jest budowanie świadomości, co daje poczucie życiowej równowagi. Mam tu na myśli świadomość tego, czym jest długotrwałe, a czym krótkotrwałe poczucie szczęścia. Mając tę świadomość, możesz realnie wpłynąć na swoje poczucie szczęścia, ale takiego, które nie jest chwilowe. Słyszeliście może określenie jak dopaminowy zastrzyk, dopaminowy kop? Z czym Wam się to kojarzy? Z czymś długoterminowym, czy z czymś, co działa szybko tu i teraz? Jeśli odpowiedzieliście tu i teraz, to macie rację. Zapamiętajcie, to ważne. Dopamina równa się krótkotrwała radość. Przyjrzyjmy się tej dopaminie, która potocznie nazywana jest hormonem nagrody. Dopamina odpowiada za te szybkie, intensywne poczucie przyjemności, które pojawia się, gdy robimy coś nowego i ekscytującego. Dopamina pojawia się wtedy, gdy dostajemy powiadomienie w telefonie, gdy dostajemy lajka, komentarz. Każda nowa wiadomość wywołuje właśnie wyrzut dopaminy, który daje uczucie szybkiej satysfakcji. Niestety dopamina bardzo uzależnia, bo kiedy zaczynamy stale szukać kolejnych bodźców, stajemy się uzależnieni od tych chwilowych nagród, co w dłuższej perspektywie niestety prowadzi do uczucia niepokoju, rozproszenia, rozbicia i poczucia pustki. Czyli jak nie ma nagród, to czujemy się jak przysłowiowy narkoman bez swojej działki. Mocne porównanie, ale prawdziwe. No jednym słowem, nie jest dobrze. Jeszcze Wam trochę bardziej przybliżę ten temat dopaminowy. Badania w obszarze neuronauki pokazują, że nasz mózg może dosłownie uzależnić się od stałych wyrzutów dopaminy. Kiedy staramy się ograniczyć ilość powiadomień lub odkładamy telefon, odczuwamy wewnętrzny niepokój.
Mózg dosłownie tęskni za nagrodą, do której się przyzwyczaił, co pokazuje, jak silny może być wpływ dopaminy na nasze ciało i samopoczucie. Dzieci, których mózgi dopiero się rozwijają, są szczególnie podatne na dopaminowe bodźce, takie jak gry czy media społecznościowe. To uzależnienie od szybkich nagród może prowadzić do zaburzeń uwagi, a w późniejszym czasie do trudności regulacji emocji i koncentracji. To taka trochę zmora naszych czasów. O ile nasze mózgi są w miarę przystosowane i rozwinięte, o tyle dzieci z tymi obecnymi bodźcami sobie średnio radzą. Teraz pojawia się pytanie, skoro ta dopamina jest taka zła, to jak budować poczucie szczęścia, aby czuć szczęście takie prawdziwe, realne, niezależne od przysłowiowych lajków? I tu pojawia się serotonina. To hormon, który w przeciwieństwie do dopaminy jest hormonem, który przynosi nam takie poczucie stabilności i równowagi, gdy czujemy się dobrze. W skrócie, serotonina odpowiada za głębokie i długotrwałe poczucie zadowolenia, które nie wymaga ciągłych bodźców. Oznacza to, że to właśnie dzięki serotoninie możesz poczuć spokój, spełnienie, nawet gdy nie dzieje się nic spektakularnego. Serotonina to jest tak zwany fajny hormon szczęścia. No i jak w tej sytuacji dbać o to, aby serotonina była obecna w ciele? Liczne badania naukowe wykazały, że takie rzeczy jak kontakt z naturą, spacer, świadoma aktywność fizyczna, joga, ćwiczenia wpływa na zwiększenie poziomu serotoniny, co sprzyja naszemu dobremu samopoczuciu. Co jeszcze? Regularne chwile uważności, takiej świadomej, takie momenty świadomego życia. Uważny spacer bez telefonu, posiłek z przyjaciółmi, rozmowa z przyjaciółmi, kontakt z bliską osobą, medytacja. Te rzeczy pozwalają nam budować i wzmacniać poziom serotoniny, co przyczynia się do większej stabilności emocjonalnej. To właśnie dzięki temu na co dzień czujemy taką większą stabilność emocjonalną. A i jeszcze jedno, bardzo ważne dla serotoniny, przytulanie. Tam już mamy też oksytocynę, ale to o tym będzie jeszcze kolejny odcinek.
No i więzi, relacje z bliskimi. Dbajcie o to, bo to jest właśnie nasza baza długotrwałego szczęścia. Chciałam Wam też dzisiaj polecić bardzo ciekawą książkę i uważam, że ta książka powinna być lekturą obowiązkową w liceum. Książka Ricka Hansona Szczęśliwy mózg. Ta książka pokazuje, jak dbać o codzienność, jak dbać o swój dobrostan. Pokazuje też, jak działa mózg. Ja Wam ją polecam bardzo. Jeśli nie czytaliście jej jeszcze, koniecznie przeczytajcie. I ja bardzo żałuję, że tego typu publikacje nie są lekturami obowiązkowymi w szkole. I jeszcze chciałam się z Wami podzielić jedną ważną praktyką, którą Rick Hanson opisuje w swojej książce. Ta praktyka nazywa się Zatrzymaj i przyjmij. Ja jestem wielką fanką tej praktyki i jest ona moją codziennością od lat. Ta praktyka polega na świadomym zatrzymaniu się przy każdej drobnej, pozytywnej chwili, którą zauważasz. Ja na przykład bardzo lubię taki moment rano, kiedy zaparzę kawę i czuję smak tej świeżo zaparzonej, zmielonej kawy. I w tej praktyce chodzi o drobiazgi, o takie małe rzeczy, które na co dzień nam umykają. Może to być właśnie na przykład smak kawy, smak herbaty, może to być ciepło słońca na twarzy, gdy gdzieś idziemy. Miła rozmowa z panią z warzywniaka, ciekawa książka. Nawet to, że masz te 15 minut na to, żeby ją przeczytać. Pyszny posiłek. To świetna opcja, żeby zatrzymać się i czuć, przyjmować dobro, które ci daje ten posiłek. No i moje ulubione to jest taki moment w ciągu dnia, kiedy mój kot przybiega do mnie, siada mi na kolanach, tak bardzo się do mnie tuli i mruczy. I to są takie momenty, które trzeba celebrować, zatrzymywać się, przyjmować je i cieszyć się, że one są. Nawet jak o tym mówię, to się uśmiecham. I w tej praktyce właśnie chodzi o to, że kiedy poczujesz tą przyjemność, zatrzymaj się na niej na chwilę dłużej. Świadomie przyjmuj ten moment i pozwól mu zagościć w twoim umyśle. Bądź dokładnie w tym momencie. Ta praktyka pomaga wzmacniać taki codzienny poziom serotoniny, a o to nam chodzi. I bardzo ważne, uczy mózg odnajdować pozytywne chwile w codziennych doświadczeniach. Bardzo zachęcam Cię do regularnej praktyki. I podsumowując nasz odcinek, chciałam podkreślić, że nasze szczęście nie opiera się na szybkim kopie dopaminowym. Długotrwałą radość przynosi serotonina, która pozwala budować stabilne poczucie satysfakcji i takiej życiowej równowagi. Praktyki uważności, regularne wyciszanie się i proste, takie zwyczajne, codzienne chwile wdzięczności, to właśnie one pozwalają pielęgnować takie podejście do życia, które opiera się na trwałym poczuciu szczęścia.
I mam nadzieję, że ten odcinek zainspiruje Cię do spojrzenia na codzienne nawyki z nowej perspektywy, z perspektywy serotoniny. <laughs> Dziękuję Ci za wysłuchanie. Zaobserwuj, polub i daj znać, co myślisz o tej serotoninie w swoim życiu. A ja zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego odcinka.